Dobra.
Blisko już jest S U V. Wale. Zginęli? Trzech? Czterech?
Zaliczyło mi bandit killa.
Czterech zabiłeś?
Nie. Jednego. Kurwa, nic nie widzę.
Ja też nie. Gdzie ty jesteś? Połóż się. To ty strzelasz do nich?
Ta.
Dobra, zginął. Recon. Ciemno w chuj.
Kurwa, nic nie widzę. Ja pierdolę, jak mi się odbija to światło.
Mam jednego bandit killa. Ciekawe, ilu ich było.
Kurwa, noktowizję mają. Ja pierdolę.
Co ty gadasz?
Stary. No, zajebiście biorę. Od razu odpalam.
Masz jednego bandit killa, ja też jednego.
No, dwóch tu widzę leży. Trzech było.
Ilu ich padło nagle, widziałeś?
Kurwa, nie wiem, czy czasem ten jeszcze nie żyje. Nie, nie.
On ich ze czterech jechało. Ale mam nowego zajebistego skina. Ty strzelasz?
No.
Nie, ja go dobiłem. Tego ja dobiłem.
Kurwa, sprawdzam, bo... M K Moda! M K Moda! Stary, co oni tu mają?
Ale ich kurwa przycięliśmy.
<laughs> O, stary, schodź tutaj. M... O Jezu, snajperki! O Boże, chodź tu się zaopatruj. Nie mogę odpalić temu typowi plecaka. Nie wiem dlaczego. Nie mogę zobaczyć, co ma w plecaku. Lol.
Ale mi ścięło, nie mogę zejść po drabinie.
Ty, a jeden tutaj jest ten, wybuch. No. Jest w tym. Czterech ich było. <laughs> No.
Czterech?
Kurwa, ty.
Bo nagle kurwa widziałeś, ilu ich zginęło?
No. Gościu jeden snajperem, a chodź tutaj szybko się zaopatruj. Pimpek.
Czekaj, bo tu jeszcze jeden leży, a nie mogę go otworzyć.
Ja, ja będę lukał, ty dobrze, noktowizję mam. Zajebiście, wszystko widzę. A, tylko gorzej, że do tego to nie działa, do celownika.
Ja też mam noktowizję.
A, do tego krótkiego działa. Dobra. Zajebiście. O kurwa. Ale ich odjebaliśmy. Kurwa, jego mać. Ty, ty bierz tego.
Ty! O kurwa, tu jeszcze gogle ma G P S-a w plecaku. Stary.
No.